Przyjechałam na ten drugi parking, znajdujący się blisko, tak nie wiem, około 2-3 kilometry dalej. No i tutaj już są kampery. Stoją trzy. Jeden z Austrii, jeden z Francji i przyczepa. Nie wiem z jakiego kraju oraz mój samochód. Tutaj jest zupełnie bliziutko do wody, do rzeki. Ja zaraz zobaczę, jak będzie. No tak, to jest jakieś, nie wiem, może 50 metrów od parkingu. Już tutaj słychać rzekę. O rany, jest tutaj też jezioro. Pewnie tego jeszcze nie widać, ale zaraz jak podejdę, to zobaczycie. No, muszę przyznać, że jest bardzo ładnie. Tutaj jest fragment rzeki, która tam jest bardziej zarośnięta i tak naprawdę przez tą rzekę prowadzi droga, w związku z tym można przejechać samochodem. I z tamtej strony powinno być jeziorko. Zrobiło się gęsto od psów, bo się okazuje, że wszyscy, którzy są tutaj kamperami, po prostu mają psy. A jeziorko wygląda w ten sposób. Jest naprawdę cudowne. I z przodu pod drzewami, nie wiem czy widać na filmie, ale jest taka wielka huśtawka na linach z drewna. Także można się jeszcze huśtać dodatkowo. No jak w bajce. No, do przodu. Ktoś wpadł do wody, tak?
Ciekawe, jak stąd wyjdziesz teraz. To jest taki próg, czy się dostaniesz? No dobra, muszę ci pomóc. Okej, jesteśmy i walczymy. Jezus Maria, udało się. Mam całe buty mokre, ale się udało. <laughs> Iska Gupolu musiałaś wchodzić. Niestety ona nie ma tylnych dwóch łap, bo miała operację. W związku z tym ciężko jej się wydostać z takich miejsc, bo nie ma jak po prostu odepchnąć się z tylnych łap. Miała operację na dwóch kolanach, bo miała wypadek po prostu z innymi psami się bawiła i zerwała sobie wiązadła. Także ma tam poszywane, ma dużo blachy, już tam jedną operację miała rok temu, drugą 2 lata temu. No i od tej pory, znaczy od czasu, kiedy już miała tę operację, teraz jest rewelacja, no bo chodzi, tak to by już w ogóle nie chodziła na tylne łapy. Ale w związku z tym w takich miejscach właśnie jak skałki, jak podejścia, jak wejście do samochodu, muszę ją wnosić i jej pomagać. <laughs> A jak widać, tutaj nawet jakiś samochód próbuje przejechać. Mitsubishi. Udało się. <laughs> No czad, ja nie wiem, czy ja bym próbowała swoim, chyba jednak mimo wszystko nie. Jestem sama, więc trochę tak ciężko. Ale z kimś myślę, że na pewno bym spróbowała. <laughs> Isa wchodzi w kadr. Tu jest ta huśtawka widoczna. Rewelacja po prostu. No cóż, to pora na kąpiel.
Zimna. Zimna woda.
Woda fantastyczna. Naprawdę. Zimna. <laughs> Łupało mnie w nogi trochę, ale jest tak rześka i no nie jest aż tak strasznie zimna. Wchodzi się po prostu od razu. Natomiast no teraz mi jest zimno, to znaczy tak fajnie, tak ekstra. No jeszcze teraz w cieniu rewelacja.